Zarąbiście. Dzisiaj taka piękna pogoda, trochę sobie pobiegałem w plenerze. Moje budki steper mi nabiły parę fajnych punkcików. Trochę tam pozbierałem różnych innych grzybków i roślinek na mojej apce. I pasywki się zarabiają, nie? Ale dobra, już dosyć tej ładnej pogody. Trzeba wrócić teraz szybko do domu i zobaczyć, co tam słychać na Twitterku, na YouTuberku i coś zainwestować, nie? W końcu.
Pytanie do Phila. Co sądzisz o wypowiedzi Cezara Graf? On mówi, że krypto to już koniec, bo dolarów nie ma i tak dalej.
Nie chcę mówić. No, to jest jego zdanie, okej.
Okej.
Szanuję jego zdanie.
Jasne.
Cezary Graf, dzień dobry. Z całym szacunkiem i wielkim uniżeniem, to są te dolary, czy nie ma tych dolarów w systemie? Bo jak nie ma, to niezależnie od tego, czy się kupi bitcoina po 69, 16 czy 6 tysięcy dolarów, to dolarów nie będzie. Nie będzie.
Kurde, o czym oni w ogóle gadają teraz? No ja już tego teraz w ogóle nie rozumiem. Konieczko mówił na mentoringu, że mam brać bitcoina, bo będzie drogi, a teraz nic nie chce gadać. Graf to mi gadał, że na tych poradach inwestycyjnych, że w ogóle amerykańskie spółki, żeby kupować, teraz, że dolara nie będzie. Faktycznie tego Lambo nie będzie. A tam pieprzę to, idę na piwo majówkowe i grilla. <laughs>